Trochę głupia sprawa. Minęło kilka dni od zakończenia roku szkolnego. A ja jeszcze nie wybrałem miejsca na wakacje. Maksiu też. Nawet nie, nikt nie wygrał. Nikt nie wybrał. A Maksiu jest smutny jak zwykle, bo wakacji nie będzie w tym roku na pewno. Nie martw się, Maksiu, coś załatwimy. Jak już wiem, chciałem wybrać Pacifico Town. Ale nie wiem, czy to na pewno dobry pomysł. Ale dobra. No to sprawdzę. No ale to nie sprawdzę. I hotel. No dobra, nie głupi pomysł. Wyjazd do samolotu. A bilet kosztuje z kilka tysięcy kasy? Chyba z kilka. Coś tam kosztuje, coś bardzo dużo. Bo Pacyfik jest bardzo, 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 ale to bardzo <clears throat> dużym miastem. No dobra, to ja się spakuję. Już od razu. Bo już wiem, jak zarobić na te wakacje. No dobra. Mogę to już zabrać. No dobra. Jak już wiemy, muszę się inaczej przebrać. Dobra, mamy tutaj. Przebierzemy się tak. Tak mrocznie. Tak, żeby nikt nas nie poznał. Włożymy coś takiego. I Maksiu też musi zniknąć. No Maksiu, ty idź do motelu, a ja... Jeszcze rękawiczki. Są tu jakieś rękawiczki? Na pewno nie ma. Jeszcze muszę... A, bez włosów. I uwaga, muszę wziąć najważniejsze tutaj rzeczy.
Nikt mnie nie poznaje. Na pewno nie będę poszukiwany. O nie! O, nikogo nie ma na szczęście, więc pewnie mają przerwę. <laughs> No i wszystko załatwione. Dobra, szybko uciekajmy. No dobra. Muszę szybko się w coś przebrać. Szybko. A nie, jeszcze zrobię zdjęcie poszukiwanemu. Poszukiwany. Dobra. I pięknie. Teraz nikt mnie nie rozpozna. O nie, mogli mnie zobaczyć. Mam nadzieję, że nie zobaczyli. O, udaję, że nic się nie stało. Maksiu! A jesteś. Dobra, chodźmy po samolot. Kupimy bilet na samolot. Dzień dobry, poproszę bilet do lotu na Pacifico. Dziękuję. Tutaj proszę kasa. Dziękuję. I teraz chodźmy na Pacifico Town. Zaraz, coś mi się wydaje, że o czymś zapomniałem. A nie, na pewno nie. No jak tam, Maksiu? Może pójdziemy tu. O.
U. Ojejku, turbulencja. No dobra. Teraz musimy wziąć. Może tam coś do jedzonka znajdę. Maksiu, chodźmy ci nakarmić. Popcorn i nad Happy Meal z McDonalda. A. Kupiłem sobie z trzy takich. Jakie pyszne. No i dobra. Autopilot? Musimy kogoś tu zastąpić, widzę. Co? Co się dzieje? Czy ja coś zrobiłem? Zaraz, gdzie my jesteśmy? Nad Pacifico Town! Dobra! Skaczemy! Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pacifico Town już za niedługo, a ja w tym czasie zdążę się przebrać. Cześć.